It dropped poison.
Witam was bardzo serdecznie ze strony MeLostCookie.
Stay away from it.
Jak widzicie, miałem okazję nagrać walkę z, ze smokiem. Zrobiłem sobie stare questy i postanowiłem z wami się podzielić, jak wygląda taka walka. O kurczę. Co on tu robi? Widzę, że muszę go nogi bić. Okej, bijemy nóżki w takim razie. Widzę, że jakieś dziwne ady spami. No łapij się nogo. Jak zwykle mili nie mają zbyt dobrych widoków.
Watch out for the Plaguebringer's poisonous breath.
No kurczę, zauważyłem, że przy frapsie, przy nagrywaniu filmików i walce. Ach, i padłem jak głupi. Postaram się wstać szybciutko.
There are grubs falling from its wings. Don't let them surround you.
O, może mi się uda uciec. A, za chwilkę się skrzeszę. Ach, udało się, super. Dobra.
Stay out of its reach. It's calling for the dead to rise.
Dobra, widzę, że muszę nogi bić, innego wyjścia chyba nie mam. Kurczę, no nie wiem, co mnie zabija, będę szczerym, no. Czuję się jak noob.
Watch out! It dropped poison. Stay away from it.
Kurczę, dobra. Szybciutko tam dobiegniemy.
Rise for your families, for Tyria!
No, kurczę. To nas cofnęło, dobra, biegniemy szybko. Jeszcze biją smoka. Szkoda, że to jest storyline, nie wiem, czy będzie okazja zabicia tego smoka.
Watch out for the Plaguebringer's poisonous breath.
Normalnie, z ludźmi. Speeda i biegniemy. Ech, no, ale fajny smoczek, podoba mi się.
There are grubs falling from its wings. Don't let them surround you.
Bardzo ładnie wygląda. Przepraszam, przepraszam za mój katar, ale chyba chory będę. Chodź tu, smoku.
Watch out! It dropped poison. Stay away from it.
I z tego co słyszę, to N P C mówi, co smok będzie robił w danej chwili. Trzeba unikać trucizny. A kurczę, ja właśnie w nią biegłem jak debil. Bardzo dobrze, Mateusz. Bijemy troszeczkę. Giń, smoku.
Stay out of its reach. It's calling for the dead to rise.
O, chata, trzeba się uciekać. Okej. Wzywa jakieś dziwne turety.
Watch out for the Plaguebringer's poisonous breath.
No, wycofam się troszeczkę. No, fira dostaliśmy. Chodź tu, ty przerośnięta jaszczurko. No, nogę mu szarży, nie tam.
There are grubs falling from its wings. Don't let them surround you.
A w dupę, teraz umrzemy, znowu to rzucę. A, widzę na mapie teraz. To tak to wygląda. Szkoda, że troszeczkę mało
Watch out! It dropped poison.
widoczne to było.
Stay away from it.
No kurde, Szybciutko rzucimy. Dobrze, że dużo N P C-ów nam pomaga. Samo to było bardzo zdecydowanie za ciężkie. No jak widzicie, bossy w tej grze, choć to jest może zły przykład bossów, ponieważ to jest storyline, więc musi być możliwość zrobienia, zrobienia tego solo. Ale jak widzicie, walka wygląda naprawdę fajnie, dużo się dzieje na ekranie.
Watch out for the Plaguebringer's poisonous breath.
Ła. Znowu fear, okej, rzucimy speeda.
There are grubs falling from its wings. Don't let them surround you.
O kurczę, trzeba uważać, trzeba będzie rzucał te kółeczka, szukasz kółeczek. A tu jest, okej. Nie ma nigdzie, gdzie ja stoję.
Stay out of its reach. It's calling for the dead to rise.
Dobra, unikać. Ała, o, to sam ładny damage. Dobra, nie żyje. Się z nami zabiję, tak jak myślałem. Oj, kurczę, kurczę. Jednak Fraps i walka takim bossem, w którym jest dużo efektów specjalnych, obciąża mój komputer.
Watch out! It dropped poison. Stay away from it.
I naprawdę frapsy spadają. W tej chwili mam trzydzieści F P S-ów maksymalnie. Dobra, to spadnie bossik. No super, i padł. Zobaczmy, co się teraz stanie. No i idź stąd, ty wredna jaszczura.
We did it. We recaptured Claw Island, and in so doing saved Lion's Arch as well.
Super.
I do not know what lies ahead of us, my friend, but for the first time, I have hope. Hope that this alliance can save Tyria from the dragons. Hope for the future. Hope for Orr.
No okej. <laughs> Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że podobała się wam króciut, króciutka walka. No jakże z fajnym smoczkiem.
You Espers agents are pretty handy.
Do zobaczenia w następnym filmiku. I miłego dnia wam życzę.
I'm impressed.
Pa, pa, pa.
I think you